Hejka, witajcie z tej strony Kajzerka i generalnie dzisiaj postanowiłam wybrać się na wyprawę, o ile to tak mogę nazwać. Trochę jestem nieprzygotowana, niestety miałam iść po diamenty i nie udało mi się, jak zawsze. W każdym razie dzisiaj planowałam właśnie iść na taką małą wyprawę. Głównie nie... Diamenty też chciałam w sumie pozbierać, ale stwierdziłam, że na odcinku to tak średnio, dlatego postanowiłam, że pójdę sobie na wyprawę, bo też potrzebuję paru rzeczy. W końcu by się przydała znaleźć ta dżungla i fajnie by było znaleźć tą dużą taką tajgę, bo potrzebuję jednak zamszonego bruku. Do końca murku. To w sumie mi brakuje. Droga jest już prawie skończona w sumie. W każdym razie za dużo to nie porobiłam, bym powiedziała. Dobra, generalnie co jeszcze? Zapraszam na TikToka. Zapraszam w sumie na Twitcha i na Instagrama, polecam serdecznie. W każdym razie dzisiaj oprócz tego, nie wiem, w którą stronę mam iść, bo mi się wydaje, że chyba wszędzie już szłam. Dosłownie wszędzie, w sensie w każdą stronę świata. Dlatego, nie wiem, tak jakoś randomowo trochę pójdę. Potrzebuję trochę rzeczy też po drodze, nie licząc tych, co wymieniłam. W sumie te są najważniejsze, co potrzebuję, więc mam nadzieję, że chociaż dżunglę mi się uda znaleźć, no bo tutaj jednak arbuzy do domku tak samo, nie tylko arbuzy, bo arbuzy mam, ale cocoa beans też jest jednak potrzebne. Fajnie by było mieć do ozdoby to jednak, tak samo drewno, więc sadzonki jakbym wzięła, tak samo bambusy, o. Na większe budowle by było wręcz idealnie. Dobra. Nie wiem, czy po drodze nie pozbierać drewna, ale chyba nie. W ogóle jeszcze jedna rzecz, zaczęłam grać na Skyblocku, już jeden, że tak powiem, odcinek mam nagrany, drugi będzie może nagrywany, ale nie wiem, czy do tego dojdzie, bo to się tak szybko rozwija, że ja po prostu nie nadążam, naprawdę nie nadążam. Już tak bardzo rozwinięte, że mamy taką wysepkę, taką wręcz wielką na całość rozwiniętą, więc no... Staram się to nagrywać, ale naprawdę to tak za szybko idzie, więc chyba po prostu będę puszczała... O, gdzieś tu jest ul. Dobra, nieważne. Będę po prostu na Twitchu, że tak powiem, to wszystko pokazywała. To chyba będzie najlepsze, co może być. Chociaż no, tak jak mówię, no kurczę, tak to szybko się rozwija, że normalnie już tak będzie to niedługo rozwinięte, że nie będę miała co tam robić. No, dobra. Krówki po drodze też będę zabijać sobie. Jedzenie się zawsze przyda, że tak powiem. Chodź tu. Chociaż tego miecza mogłam w sumie wziąć nowy mieczyk. To się wybrałam na przygodę. <laughs> Ale no nic. Co jeszcze tu mogę mieć? Dobra, nie będę wszystkiego zbierała. Już ten las, kurczę, ciągnie się i ciągnie. To mi się tak średnio już podoba. Dobra. Nie wiem, czy też nie szłam kiedyś tędy. To znaczy, no jak spotkam wioskę, która będzie tak w połowie obrabowana, znaczy, że już tu byłam. Trochę średnio, bo kurczę, no tak jak mówiłam, szłam w wszystkie strony świata. Dobra, te krówki też co zabiję. Chodź tu. O. Ale widzę, że tu jest biom kwiatkowy, co mi się bardzo podoba. Bo będą na ozdoby. Też kurczę, ostatnio w ogóle nie widziałam pillagerów. Normalnie nie wiem, co się z nimi stało, ale nigdzie nie mogę ich znaleźć. Znaczy znaleźć. Nie chciałabym ich spotkać na razie, bo z tą zbrojką, co mam, to tak średnio. Muszę się najeść. W każdym razie, no, spotkałam ich dwa razy, to dość daleko od wioski, co mnie tak zdziwiło troszkę. Ale no, ostatnio zero. Nic ich nie widziałam w ogóle. Dobra, tu muszę jakoś przejść. O! No takie połowiczne bym powiedziała rzeczy. Dobra. To się przyda. Szkoda, że nie mam diamentowego, bo bym to zebrała. W ogóle na tym skyblocku jestem przyzwyczajona, że jak kopię coś, to od razu mi to wypada do ekwipunku. W sensie nie muszę tak właśnie jak teraz chodzić, to zbierać. Od razu już mam w ekwipunku. Co jest dość dużym ułatwieniem, bo nic mi nie spada w sumie za wyspę, nie? Dobra. Ja bym sobie kordy tu zapisała. No. I lecimy dalej. Zobaczymy, czy coś tu fajnego jest. O. Fajnie by było też świątynię znaleźć, bo jeżeli chodzi o te latarnie, te większe, to spoko by było.
Widzę, nic konkretnego nie ma. Może bym zrobiła drzewo, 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 łódkę bym zrobiła. O! Dobra, się od razu zrobi. Mam jeszcze tylko luknę, ale raczej nic nie ominęłam. Takiego w sumie wartego uwagi. Dobra. Się na chwilę szybko postawię. I w sumie łóżka nie wzięłam. Nie wiem, czy to był duży błąd. Bo jak nadejdzie noc, to... To nic. Niczego też nie widzę zbytnio tutaj. Aha, chunki zmniejszyłam. W sumie miałam 24. Na 24 chunki, ale teraz chyba mam na 10 bodajże. Tak, nie wiem, taki... Ja lubię ten klimacik taki, o. Tych takich mgiełek, jakbym to powiedziała. Bardzo fajny klimat. Widzę, nic ciekawego nie znajdę. Tam. To się ciągnie aż tamtego, aha. Dobra. To też się ciągnie już od tamtego. Dobra, to płyniemy. Gdzie bądź, gdzie nas poprowadzi. Później będę musiała wrócić. No. O, bagna. Lilie. Tak. Lilie się przydadzą. Już mi się to podoba. Ostatnio też trochę biedna jestem, nie? A chciałam też je użyć do ozdoby. Gdzieś tu bliżej podjadę. W sumie tam jest pełno. 11, trochę więcej bym tego chciała. Dobra, to się zbierze.
Kurczę, Chodź, tu zrobię sobie na szybko łóżko. Dobra. Teraz poczekamy. Dobra. To też sobie zbiorę. One są ładne. No ja sobie zbiorę dość dużej ilości. Nie wiem, czy może tutaj nie zebrać też gliny. No już muszę iść spać. Normalnie jest już tak ciemno, że nic nie widzę. Ja kawę piję. Dobra, tych lilii trochę już mam. Z półstaczka. Patrz, czy coś znajdę tutaj jeszcze, ale tak wątpię. A, tu są rybki. Się zastanawiam, co to było. O! Dobra. Może będzie jakiś skarb, może będą diamenty. Może w końcu zrobię coś lepszego. Dynia, węgiel owszem, marchewki też wezmę, to wezmę. No niekoniecznie. Dobra, piasek też sobie nazbieram, już na przyszłość będzie.
Dobra. Książka, mapa, pióro, książka. W sumie to też mogę wziąć. Nie łopatą. Co, i tylko tyle? Dobra. Może chodzi o tam. Dobra. O, żółwie. No dobra. Nie gadaj, że to jest w wodzie. O kurna. Dobra. O shit. To będzie ciekawe doświadczenie. No dobra. Nie jest źle, nadal jestem pod tym. Rzucić na zewnątrz nie ma. Będzie naprawdę ciekawe doświadczenie. O!
Chyba najszybszy skarb, jaki wykopałam. Mimo że tak głęboko, to... Czego by się tu pozbyć? A, w sumie tego i tego. Mam trochę rzeczy. Dobra. Pędzimy dalej. Już nie wiem, w którą stronę, bo już się kompletnie pogubiłam. Ma jakieś kółka może robię. Jeszcze pozwiedzam sobie trochę, zobaczę, co tu jest, ale widzę, że tu takiego niczego fajnego nie ma. Dobra. Płyniemy dalej. Ale jest chociaż skarb. Dobra, kolejna wysepka. Nadal nic ciekawego? No dobra. Coś tu tak cicho, aż za cicho. No normalnie... Coś tam widzę. No to nieźle. O! Akacjowy. Łe, to będzie pewnie wioska. <laughs> To fajnie, bardzo fajnie. Podoba mi się.
Oby była ta wioska. Kurczę, w ogóle tak mam cały ekwipunek zapchany. <laughs> Kurczę. Pogromca nieumarłych. Tutaj to na siekierze można... Dobra. Nie mam pytań. <laughs> A siekiera chyba jest mocniejsza. 7 obrażeń, 1 do szybkości. 6 obrażeń, no. To ma więcej szybkości, ale obrażeń ma mniej. O. Idziemy przez lasy, idziemy przez góry. Kurczę, żeby nic nie było. No w sumie fajnie, że diamenty są. <laughs> Co prawda nie wykopane, ale są. Ale przydałoby się coś jeszcze jednak. Chociaż w sumie pustynia też nie jest głupi pomysł. Zobaczymy, co tam w pustyni. A nuż może będzie wioska? Fajnie by było. O, też jest polana, taka mieszanina trochę tutaj. No nic. Jak na razie chyba nic nie znajdę konkretnego. Także w sumie to na tyle w dzisiejszym odcinku. Był statek, było coś w sumie do zwiedzania, ale takiego konkretnego raczej nic nie było. No nic, w każdym razie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że subskrybujesz ten kanał. Mam taką nadzieję. Mam nadzieję, że też się podobało. Także zapraszam po jeszcze. Także w sumie to tyle. Cześć! <laughs>